W ostatnich dniach sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku widmo upadku Starówki zmusiło dowództwo Armii Krajowej do próby przebicia się ze Starego Miasta do Śródmieścia. Jedynym punktem, który łączył te oba miejsca, był kościół Świętego Antoniego, w którym się właśnie znajdujemy. Z kościoła Świętego Antoniego oddział Andrzeja Morro przeniósł się do piwnic jednej z kamienic mieszczącej się w kwadracie ulic Niecała, Senatorska i Plac Teatralny. Cały trzydziestego pierwszego sierpnia musiał zostać przez powstańców spędzony w piwnicach. Byli oni lżej lub mocniej ranni, doskwierał brak wody, brak środków opatrunkowych, a we znaki znowu zaczęły dawać się niemieckie patrole. Niemcy, patrolując okolice w poszukiwaniu powstańców, zaczęli wrzucać przez okienka piwniczne granaty do środka, strzelać z karabinów maszynowych. Szczęśliwie nikt z oddziału Zośki nie został ranny. Po godzinie dwudziestej drugiej oddział sformował kolumnę. Na rozkaz Andrzeja Morro wszyscy zdjęli opaski powstańcze oraz inne emblematy świadczące o tym, że należą do powstańców, po to, aby zmylić Niemców. Dzięki zdobytym jeszcze na Woli mundurom niemieckim oddział po zdjęciu tych emblematów wyglądał jak umęczony oddział niemiecki. W ten sposób Andrzej Morro całą kolumną przemaszerował przez Ogród Saski, praktycznie nie niepokojony przez Niemców. Przy barykadzie znajdującej się zaraz za palmiarnią przy ulicy Marszałkowskiej, zatrzymani przez Niemców hasłem „Tędy nie idźcie, dalej są Polacy”. Polacy odpowiedzieli po niemiecku: my doskonale wiemy, gdzie mamy iść. Minęli zdumionych Niemców i poszli dalej w kierunku gmachu giełdy. Jesteśmy u zbiegu ulicy Królewskiej i Marszałkowskiej. Przed i w trakcie wojny w tym miejscu stał gmach giełdy. To ostatnie miejsce, które dzieliło oddziały Moro od pozycji powstańczych Polaków. W tym miejscu zebrali się oni, aby dokonać tego ostatniego przejścia przez ulicę Królewską. Oczywiście Polacy po drugiej stronie nie mogli sobie zdawać sprawy, że przebija się do nich oddział powstańczy. Kiedy tylko zobaczyli postacie w panterkach, zaczęli do nich strzelać. Na całe szczęście żołnierze od, z oddziałów Andrzeja Moro zaczęli krzyczeć: Starówka nie strzelać! Starówka nie strzelać! A ostrzał z polskiej barykady ustał. W ten sposób żołnierze mogli przedostać się przez barykadę i powitać z pozostałymi powstańczymi jednostkami. To przejście oddziału Andrzeja Morro ze Starego Miasta do Śródmieścia uznawane jest za jedną z najwybitniejszych osiągnięć batalionu Zośka w trakcie Powstania Warszawskiego. Dziś każdy może swobodnie przejść ze Starego Miasta do Śródmieścia. W trakcie tego spaceru zajdźcie na plac Marszałka Józefa Piłsudskiego i zobaczcie naszą wystawę Warszawa kiedyś i dziś, która znajduje się na ogrodzeniu naszej inwestycji.